Były bardzo duże problemy. Wczoraj byłem u klienta, u którego pięć razy dziennie nawet czasami prąd wyłączany był na pół godziny, na godzinę, były zaniki i to jest u niego problem, który będzie się pojawiał przez najbliższe chyba dwa lata nawet, więc dlatego kupił magazyn. Poustawiałem ze względu na to, że po prostu zaczęły się problemy, więc trzeba było poprzestawiać to i przy okazji e, jest ten też filmik dla tych osób, które nie wiedzą, jak to zrobić, po to, żeby sobie mogły same ustawić e, na zimę e, swój magazyn energii. Za mną stoi oczywiście ewesowa tutaj bateria, trochę przykryta różnymi szpargałami, ale bateria z samochodu I M I E F i na niej będzie ten przykład, ale ona będzie tak samo, te ta ustawienia będą działały bardzo podobnie dla wszystkich innych baterii. Czy będziecie mieli B T S A pięć K, czy jakąkolwiek innego Sofara e, baterię, czy samochodową, czy jakąkolwiek, która da się podpiąć i będzie działało z Sofarem, to będzie po prostu działać. Tak więc zapraszam do menu, pokażę Wam, jak to działa i będę komentował. Ok, tak jak widzicie, mimo tutaj kupy kabelków, bo to cały czas coś się testuje, coś się zmienia, ale przede wszystkim chodzi o to, że nasz Ewesik tutaj ładnie kontroluje naszą baterię, monitoruje. Jest on naładowany no tak w dziewięćdziesięciu procentach powiedzmy, jeszcze, jeszcze troszeczkę można by było doładować, ale nie chodzi o to właśnie, żeby przeładowywać baterię, tylko żeby ona sobie od powiedzmy dziewięćdziesięciu procent do sześćdziesięciu czy tam czterdziestu procent mogła sobie tak łagodnie zasilać Wam ewentualnie dom, jeżeli byłoby mniej prądu zimą. Tak więc pierwsze, co robicie, to oczywiście po prostu należy standardowo rozłączyć tutaj nasze, naszą baterię. Przy jakichkolwiek zmianach warto to po prostu robić. Ok, może wezmę tutaj tym palcem, będę robił. O, tak więc mamy tak. I teraz tak, lecimy oczywiście w switch off, jeżeli wasza bateria jest podpięta. Słychać było, rozłączyło się. Ok. Teraz lecimy dalej. Ustawienia baterii. Przelecę i wyjaśnię, o co chodzi. Battery type, oczywiście wybieracie taką baterię, jaką macie. Później idziemy niżej.
Tak samo capacity, pojemność pięćdziesiąt akurat jest w tym przypadku u mnie. Nominalna, ba, nominalne jest wszystko ok, zapisane ładnie jak poprzednio. trzysta sześćdziesiąt trzy wolty jest maksymalne napięcie. Discharge można troszeczkę podlecieć do góry, nawet nic się nie stanie. Charge. No to nie patrzcie, bo w przypadku B T S-a czy innych nie musicie takich rzeczy ustawiać, ale to jest w przypadku na przykład mojej baterii, więc możemy tutaj ustawić sobie piętnaście na przykład baterię na rozładowanie maksymalnie. U mnie w domu maksymalne pobory to jest właśnie około pięciu kilowatów, nawet mniej teraz przy pompie ciepła, więc jest ok. Znaczy tu jest akurat charge, czyli ładowanie. Może to możemy to ładowanie sobie, przepraszam, wrócić i ustawić sobie na przykład na, no na spokojnie, żeby ona się podładowała wtedy małym prądem dla jej tak jakby bezpieczeństwa. Dla jej długożywotności, o tak można powiedzieć. A discharge właśnie, rozładowanie możemy spokojnie piętnaście amperów dać, czyli razy trzysta woltów daje nam to około pięć kilowatów, nawet więcej, więc spokojnie, jeżeli będzie się rozładowywała bateria, damy radę. O. O, czyli jeszcze raz trzeba to przestawić, bo wróciłem, widzicie, jak się wraca w menu, to, to się wszystko przestawia. Discharge deep. I to jest coś, z czym wiele osób ma problem. Ja także miałem, wiele osób go miało. dziesięć procent na górze to jest tak jakby rozładowanie, kiedy mamy tak jakby taką, no, kiedy mamy ustawienie autokonsumpcji, to możemy nawet i do, na nowej baterii do dziewięćdziesięciu procent zjechać. Ale ja robię tak, żeby po prostu tutaj było cały czas ustawione dziesięć procent. Można by było ustawić nawet powiedzmy, no można troszeczkę więcej, dwanaście, piętnaście, czyli piętnaście od stu procent, czyli trzynaście od stu procent, czyli na przykład osiemdziesiąt siedem procent nam zostaje cały czas bateria. Bateria ma na taki mniej więcej poziom reagować, jeżeli będzie tryb autokonsumpcji, czyli doładuje nam powyżej tych osiemdziesięciu procent, więc ona będzie mogła sobie dalej gdzieś tam latać. Ale co jest ważne, no dobra, lećmy tak. Co jest ważne, to teraz tutaj E P S właśnie, czyli do jakiej wartości ma zjechać nam bateria od stu procent, czyli ma ona zjechać na przykład o, no powiedzmy, ja chcę, żeby zjechała o czterdzieści dwa procent, no bo tak mniej więcej zawsze było ustawiane. Akurat w tym przypadku tak dla bezpieczeństwa. I poniżej tego po prostu się wszystko wyłączy. Czyli mamy do użycia trzydzieści procent baterii z całej pojemności na to, żeby jak nie będzie prądu, żeby po prostu e, bateria sobie no, mogła się rozładowywać do tej, do tej, do tej e, wartości. Bufor zostawiamy pięć procent, nic tutaj nie, nie powinniśmy zmieniać.
Teraz dalej. Zapisujemy. To jest pierwsza rzecz. Wychodzimy. Możemy sobie teraz zerknąć, e, jakie są ustawienia w tym momencie. Zobaczcie. Jest dwanaście procent E P S, oj, czterdzieści dwa E P S, dwanaście. Można to zrobić troszeczkę inaczej, więcej na przykład zjechać na E P S, jeżeli macie, e, baterię taką nowiutką sztukę i tak dalej. Ja tutaj nie, raczej nie będę potrzebował, ale w razie co W jest. E, ok, tak więc teraz możemy wejść w znowu ustawienia Advanced i uruchomić naszą ba-, naszą baterię po prostu. Był klik, zaczęło wszystko chodzić. I teraz co dalej powinniśmy ustawić? Wchodzimy w ustawienia, e, naszego systemu i tutaj w parametrach Energy Storage Mode ustawiamy Time of Use Mode. Time of Use Mode powoduje, że możemy ustawić, że w danych godzinach, w danej da-, w danym terminie może dziać się jakaś reguła. E, w Timing Mode będzie ładowało nam do stu procent, tak jak zobaczycie. Ono sobie po prostu ładuje ile wlezie do, do tego, aż zobaczy, że jest sto procent. Więc tego nie radzę ustawiać, bo, bo, bo nie chodzi o to, żeby było sto procent. E, wychodzimy sobie stąd, bierzemy Time of Use Mode i zobaczcie, jak ja teraz mam ustawione. Ja mam ustawione, że bateria ma się naładować do dziewięćdziesięciu sześciu procent z, e, no, pro-, prądem, e, czy, czy ogólnie mocą tysiąc pięćset watów. I jest ustawione także, że ma to być od, e, listopada do końca lutego na przykład. I każdy dzień tak jak widać. Więc, e, co robimy? Patrzcie, mamy, że jest enabled. Ja sobie przechodzę dalej. Mogę oczywiście to wyłączyć, ale chcę, żeby było włączone. Przestawimy sobie teraz, e, na przykład nie od piętnastej do szesnastej, tylko możemy ustawić to na noc na przykład, na godziny nocne, po to, żeby no w nocy doładowało, e, na spokojnie, nie, do-, nie nadwyrężało się i tak dalej. I na przykład, e, możemy zrobić, że będzie teraz dziewięćdziesiąt, ja, ja specjalnie ustawię, bo było przed chwilą doładowywane, specjalnie ustawię dziewięćdziesiąt siedem na przykład w tym momencie, żeby pokazać Wam, jak to działa. tysiąc pięćset watów, tutaj wszystko sobie już możemy przeklikać. Zobaczcie, można sobie każdy dzień zmienić, uruchomić i w tym momencie wystarczy kliknąć powrót i macie opcję Confirm. Jest success. I w tym momencie, zobaczcie, zaczęło się ładowanie. Ze względu na co? Bo mamy osiemdziesiąt trzy procent S O C i w tym momencie ona będzie nam ładowała, yy, inwerter będzie nam ładował się, yy, baterię do dziewięćdziesięciu sześciu procent.
Zobaczcie, cztery ampery, widać zresztą ustawiliśmy przed chwilą półtorej, tam jeden i cztery bodajże kilowata, czyli półtorej. Nie jest to nawet do końca ważne. Ważne jest to, że nam ładuje. Zobaczcie, kiedy przestawimy sobie teraz opcję w... Jeszcze raz. W Energy Storage Mode i na przykład zmienimy sobie tą, to na no przykładowo osiemdziesiąt procent. O, zróbmy siedemdziesiąt siedem procent. To zobaczcie, że przestanie nam się zaraz ona ładować, jeżeli będzie tutaj S O C siedemdziesiąt siedem. I dobrze jest ustawić, żeby bateria na te osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent była doładowana, ale nie była na sto procent po prostu. Więc tutaj na zimę ona sobie po prostu w takim powinna być trybie, powiedzmy takim stabilnym i tyle. Tak więc zaraz zacznie spadać tutaj nam moc. O, spadło i widzicie, nic się nie robi. Więc jeżeli teraz znowu wejdziemy i przestawimy już tak, jak powinno być, Energy Storage Mode, lecimy sobie dalej, ja sobie już przestawię to powiedzmy na osiemdziesiąt dziewięć procent, bo było, bo było tam osiemdziesiąt kilka, to zaraz zacznie znowu ładować. osiemdziesiąt siedem. I przelatujemy wszystko do końca. Wychodzimy, confirm i zaraz na pewno będzie ładować znowu, bo, no właśnie, bo co? Bo tutaj mamy osiemdziesiąt trzy procent. Jak doleci nam do tamtych osiemdziesięciu siedmiu czy dziewięciu, ile ustawiłem, to przestanie po prostu ładować. I w ten sposób codziennie na przykład o jakiejś godzinie ona doładowuje nam lekko baterię po to, żeby trzymało ją w jakimś tam stanie.
Tak więc, tak jak widzicie, jest to w miarę proste. Najważniejsze, żeby zrozumieć logikę e, działania Sofara, bo S O C no to jest, wiadomo, state of charge, e, czyli taki, jaki ma być, powiedzmy, poziom jej naładowania, prawda, w procentach. A e, rozładowywanie baterii, jeżeli ustawiamy tam właśnie discharge i E P S, to ma być sytuacja, że ona nam, e, ten procent discharge'u leci nam od góry. To nie jest dziesięć procent, nie oznacza, że ma zjechać do dziesięciu procent pojemności, tylko ma od góry nam te dziesięć procent zdjąć pojemności baterii. Tak samo jak ustawimy trzydzieści, czy pięćdziesiąt, czy sześćdziesiąt na E P S-ie, to ona będzie sobie przykładowo miała tyle pojemności, czyli od dziesięciu procent na przykład, od dziewięćdziesięciu, przepraszam, do na przykład trzydziestu. I ona będzie w tym momencie dziewięćdziesiąt, trzydzieści, powiedzmy sześćdziesiąt procent jej pojemności będzie na off-grida. I to by było chyba na tyle, myślę, że wystarczy. Tak więc pozdrawiam Was serdecznie.